Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Mariusz Kryj, jestem lekarzem, chirurgiem, chirurgiem onkologiem. Od kilku lat wraz z moimi kolegami, pozostałymi trzema chirurgami onkologami, <clears throat> staramy się w tym szpitalu, może na tym terenie nawet, rozwijać procedury w zakresie chirurgii onkologicznej. Niedawno podjęliśmy decyzję i zaproponowaliśmy dyrektorowi tej rozwijającej się w sposób imponujący placówki rozszerzenie naszej działalności w kierunku zintensyfikowania naszych działań po to, żeby zapewnić czy zaoferować pacjentom z tego terenu możliwie jak najbardziej kompleksowe leczenie w wielu chorobach nowotworowych. Stanowimy zespół doświadczonych chirurgów onkologów. Każdy z nas ma minimum dwadzieścia, ja osobiście i kolejny kolega trzydzieści lat pracy na oddziale w klinice chirurgii onkologicznej Instytutu Onkologii w Gliwicach. Ja w tym momencie w tejże klinice już nie pracuję, niemniej jednak to doświadczenie pozostało. Chcielibyśmy zaoferować nasze usługi w szeroko pojętym leczeniu nowotworów na obszarze tym, którym, który szpital w Głubczycach jest w stanie obsłużyć. Precyzyjnie mówiąc, nasza oferta czy informacja o tej możliwości naszego leczenia skierowana jest dla pacjentów chorych na nowotwory piersi, czyli jeden z najbardziej popularnych nowotworów, może nie popularnych, bo to brzydkie słowo, ale powszechnych. Dalej dla chorych na nowotwory przewodu czy układu pokarmowego, nowotwory skóry, nowotwory tarczycy, guzy tkanek miękkich. To są wszystko przypadki, które, które są wokół nas bardzo powszechne. Jak dotąd y, większość tych, tych chorych y, leczonych była w ośrodku prawdopodobnie onkologicznym w Opolu, jak również spora, spora część tych chorych leczona była w ośrodku w Gliwicach, więc Centrum Onkologii. Wielu z Państwa zdaje sobie sprawę z tego, że te ośrodki jak najbardziej w sposób profesjonalny zajmują się pacjentami. Nie możemy uważać, że, że tam leczenie jest nieprawidłowe. Natomiast no, ci chorzy są jednak w jakiś sposób anonimowi ze względu na, na ilość chorych, którymi te ośrodki się zajmują. Chcemy Państwu zaproponować w takim małym, ekskluzywnym szpitalu, jakim wydaje się być szpital w Głubczycach, usługi na bardzo podobnym poziomie, kompleksowe, kompleksowe Leczenie skojarzone chorych na nowotwory. Jesteśmy w stanie zaoferować takie usługi i je w sposób profesjonalny prowadzić. Szanowni Państwo, chciałbym przedstawić Państwu może jakiś pokrótce schemat organizacyjny, jak wyobrażamy sobie naszą pracę w kontekście Państwa potrzeb. Otóż w naszym czteroosobowym zespole, który jest podległy ordynatorowi chirurgii ogólnej, który działa w ramach oddziału istniejącego chirurgii ogólnej, otwieramy przychodnię dedykowaną pacjentom onkologicznym. Ta przychodnia póki co będzie działać w piątki od godziny trzynastej do piętnastej. Zapraszamy wszystkich, którzy czują taką potrzebę, żeby się z nami skonsultować, czy przejść proces kwalifikacyjny i diagnostyczny potrzebny do dalszego leczenia. Zapraszamy pacjentów i zachęcamy lekarzy rodzinnych, P O Z u, wszystkich innych, którzy mają kontakt z pacjentami, żeby tych pacjentów onkologicznych kierowali do nas póki co na piątek na godzinę trzynastą do poradni chirurgii ogólnej w nawiasie onkologicznej. Ci chorzy następnie, którzy przejdą proces kwalifikacyjny, odpowiednią diagnostykę, będą, będą po konsultacjach kierowani do leczenia, jeśli to konieczne, operacyjnego, które odbywać się będzie również w oddziale tutejszej chirurgii ogólnej i będzie prowadzone przez, czy nadzorowane przez zespół specjalistów chirurgów, onkologów. Chorzy ci po zakończonym leczeniu operacyjnym nie pozostaną bez opieki w dalszym ciągu, tylko również w ramach poradni funkcjonującej będą kontrolowani, a ci, którzy będą wymagali dalszego leczenia, myślę tutaj o leczeniu skojarzonym, co w onkologii jest powszechne, będą kierowani do odpowiednich ośrodków referencyjnych. Jako że nie możemy zapewnić leczenia promieniami ani, ani chemioterapią w tymże szpitalu, to jest oczywiste, ci chorzy będą kierowani, ale dalej w sposób precyzyjny informowani o tym, gdzie, jakie leczenie będzie się odbywało, a po jego zakończeniu, po jego zakończeniu dalej będą prowadzone kontrole w ramach poradni onkologicznej tutejszej, po to, żeby ułatwić tym chorym kontakt jednak z lekarzem prowadzącym. Że opieka nasza nad tymi chorymi będzie na tyle ścisła, na ile jest możliwa. Diagnostyka będzie przeprowadzona również w szerokim pojęciu w tymże szpitalu. Być może niektóre bardzo wyszukane procedury diagnostyczne będą musiały być wykonywane, czy będziemy kierować chorych do innych ośrodków, ale w większości sytuacji cały, cały, całą, nazwijmy to, logistykę leczenia będziemy starali się przeprowadzić w tymże ośrodku. Myślę, że jest to bardzo korzystne dla chorych, którzy nie będą musieli daleko podróżować, stać w długich kolejkach w dużych ośrodkach, tylko powiedzmy jakość i profesjonalizm przyjedzie, jest już w tym ośrodku i on będzie tutaj realizowany. Także zapraszamy bardzo serdecznie do, do, do współpracy. Zachęcamy, jeszcze raz to powtarzam, wszystkich tych, którzy mają kontakt z chorymi na choroby nowotworowe czy podejrzanymi o choroby nowotworowe, do tego, żeby kierować tych chorych do poradni chirurgii onkologicznej, ogólnej, przepraszam, w piątki o godzinie trzynastej w szpitalu tutejszym.